Witajcie w piątym chyba odcinku z Shakes and Fidget. Jest BarOn XD. Więc tak, no chwilę mnie nie było, miałem lekkie problemy techniczne. Więc tak, więc ja już wracam, jestem, no trochę lochów się zrobiło. No, między innymi po prostu, ale dzisiaj też będziemy próbować, że lochy wracamy do normalnego nagrywka. Dzisiaj spróbuję już bitwę gildii, więc lecimy z koksem. Tak, itemki, które trafiłem. No, niektóre są nowe, niektóre stare. I 50% klasera jest dobrze. No, posiadam. Tak, piękne potki. I wiem, tak. I właśnie piszę, czy lepsze jest 230 szczęścia, czy wytrzymałość. Bo ja bym jednak wolał wytrzymałość. Więc piszcie w komentarzach. Więc okej, zbrojownia. Zbrojownia. Dobra, sprzedaj. Za chwilę się rzeczy sprzeda. Okej. Gabinet magii. No dobra. Więc tak. No, ręka dość wysokie miejsce. No, może sprzedajmy od razu. Dub. Dub. I ładna kwota. Tą tarczę na razie sobie zostawmy. W następnym odcinku chyba ją jednak sprzedam, ale na razie po prostu szybko trzeba ten odcinek nagrać, bo mam mało czasu, ale myślę bardzo krótki dziś. No, około 5 minut. Ale za to będą dwa odcinki jeszcze bitwa gildii. Następny już będzie dłuższy, więc tak, więc złoto 538, doszły nas dwie osoby. 8, tak, i poszło nam hajs. Się wzrosło, więc okej. O, Alanix też ukończył poziom. Spoko. No z magiem to nie ma się co dziwić, że trochę wcześniej ode mnie. Więc ja, man. Okej, więc leci no, on doszedł nowy na Librea, ziutka. No doszła jeszcze, doszedł LOL XD. Więc aż trzech nowych graczy, którzy grają często, nie powiem, że nie. Dość często, więc i lecimy w staty, mamy 1000 do wydania. Chyba 1000 już będzie za mało. Będę musiał sobie wartę stawiać po prostu.
Żeby to miało jakiś głębszy sens. Tak. I już. Nie mamy na co wydać. Z tymi statami to my nie zaszaleliśmy. Nie zaszaleliśmy. Więc lecimy dalej. Lożki, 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 lożki. I lochy. Tu nie... Była krótka przerwa, więc lecimy dalej z lochami. <clears throat> Więc tak, i udało się. Z nim nie można. Teoretycznie to on posiada najmniejszy level. I... O, serio. Jeszcze. No nie. Trochę nam brakuje. To jest kwestia czasu. Więc zaatakujemy sobie kogoś. Może kogoś za nami. Di Maria jest. Więc albo o właśnie z przodu. Więc tych dzieci powinien generalnie dostać. O, taki 38 sobie tu stoi. No więc tak. I pokonany bardzo ładnie. Bezproblemowo na luzie. Nasze miejsce już się zwiększa. Więc cześć na razie, pa.